Jesteśmy na kempingu Tramp w Toruniu i tutaj jest parę ekip karawaningowych. Są przyczepy, są kampery. Zaraz tam podejdziemy do Darka i do Kasi. Także za chwilę Darek przyjdzie, to wejdziemy do środka, zobaczyć, jak to tu wygląda.
Wczoraj była impreza pod wiatą.
Dzisiaj też będzie.
Dzisiaj też będzie. Dzisiaj będzie.
I jutro też będzie.
Dzisiaj też będzie. I do, do, do jutra dotrwają.
Ale nas nie będzie.
Dotrwają. Co mają nie dotrwać, nie?
Co nie mają to dotrwać, tak.
Cześć!
Hello, witajcie o poranku
Witajcie o poranku w Toruniu.
w Toruniu. Przyjechaliśmy odwiedzić znajomych z okazji zbliżającego się Nowego Roku i złożyć im spóźnione życzenia świąteczne. Wam też składamy spóźnione życzenia świąteczne i też wszystkiego dobrego na Nowy Rok.
Jest... Jesteśmy na kempingu Tramp w Toruniu. E, I tutaj jest parę ekip karawaningowych. Są przyczepy, są kampery. Zaraz tam podejdziemy do Darka i do Kasi. I pokażemy, jak to wygląda. A tymczasem musimy się zebrać, bo tutaj mamy, zobaczcie, przyjechaliśmy na dwie godziny.
Tak, przyjechaliśmy mało...
A rzeczy mamy, jakbyśmy przy... wyjeżdżali na tydzień.
Przyjechaliśmy małym autem, bo jak się dowiedzieliśmy o tym, że to ta cała impreza się odbywa, to już po prostu mieliśmy swoje plany i nie bardzo mogliśmy je zmienić. Ale ponieważ chcieliśmy się z Kasią i Darkiem zobaczyć, to stwierdziliśmy, że wpadniemy na chwilę. A co tam? Z Trójmiasta do Torunia to rzut beretem, więc
I to nawet nie mokrym.
no.
Dobra, idziemy do Darka i do Kasi obudzić ich, bo jest godzina ósma piętnaście. Idziemy właśnie, Darek wyszedł nam na spotkanie.
Tak,
Z pieskiem Darek wyszedł rano i zobaczył, że podjechaliśmy i, i już się widzimy z Darkiem. A kemping wygląda, słuchajcie, tak, wszyscy śpią jeszcze. Tutaj są kampery, a my idziemy do, na miejscówkę do Darka i Kasi. Siedzimy sobie tutaj u Kasi i Darka w, przed przyczepą. Tutaj jest przyczepa, a my w przedsionku siedzimy sobie, pijemy kawkę. I za chwilę tak z Darkiem rozmawiałem i z Kasią, że może pokażę wam ich przyczepę. Także za chwilę Darek przyjdzie, to wejdziemy do środka, zobaczyć, jak to tu wygląda. No tutaj jest Darek, Darka już znacie.
No witam, witam.
Ostatni raz...
Jeszcze dzień dobry. <laughs>
Jeszcze dzień dobry, tak. E, tutaj nagrywaliśmy Darka i Kasi kampera ostatnio, a tym razem jesteśmy w przyczepie i Darek z Kasią przyjechali przyczepą. Jaka to przyczepa jest, proszę powiedz?
No to to jak piszę. Proszę sobie zobaczyć, Weinsberg.
Weinsberg, tak.
Tak.
I co? I tutaj mamy taki przedsionek, tu jest naprawdę, słuchajcie, bardzo dużo miejsca. A tam jest moja żona, żona Magda. Dużo miejsca tutaj jest i ja jestem w szoku, bo no zobaczcie, tutaj zawsze patrzę na wysokość i to mi się bardzo podoba. Tutaj nawet takie akcenty jeszcze są świąteczne, tak?
Świąteczne.
Tutaj mamy takie lampki eleganckie. Dużo, dużo miejsca tu jest, naprawdę. To co, może wyjdziemy...
Ja byłem w szoku, jak wczoraj rozkładałem ją.
Aha.
<laughs> To, to, trzy godziny z pomocą kolegów.
Minu- minuta osiem. Aha. I co?
Pierwszy raz, pierwszy raz.
Pierwszy raz. No ale teraz już będzie lepiej. Czy już będzie inny?
Nie, nie.
Będzie inny już.
Będzie inny, okej.
<laughs> Pakowany.
Taki, taki, który się szybciej rozkłada, tak?
Dokładnie, taki piętnastominutowy.
Okej. To co, możemy wejść do przyczepy?
No pewnie, oczywiście.
To wchodzimy do przyczepy.
Chodzimy.
Zobaczcie, tutaj taka masywna klameczka, elegancka. Podoba mi się. No i wchodzimy. I po lewej stronie mamy rozłożone łóżko. Bo tutaj jest yy, podkowa, tak, Darek?
Tak, podkowa jest, tylko teraz jest już złożone, bo młody śpi.
Mhm, mhm. Tu jest podkowa, tutaj takie fajne szafeczki eleganckie, okno nad y, łóżkiem, nad tym stołem. No i tutaj mamy telewizor. A tutaj jest piecyk, bo ona jest e, ogrzewana taką, takim, e, to jest truma, tak? To jest tak, truma gazowa.
Dobra, trudno.
E, I e, daje radę, jeżeli chodzi o ogrzewanie?
Spokojnie, spokojnie, spokojnie daję radę, no.
Ciepło jest? Tak? Okej.
Cieplutko jest.
Tutaj mamy szafkę.
Szafa, telewizor, jak wiadomo, można go obrócić tutaj, można jeszcze go wysunąć.
Tak, tak, aha, aha.
Także o,
A nie chciałem robić, bo znając siebie, to bym pewnie popsuł.
o także sobie spokojnie można tutaj oglądać.
A, a i stamtąd oglądać, okej.
Albo i antena z D V B T dwa.
Aha.
Telewizor też jest D V B T dwa i kanałów jest dużo.
Dużo, okej. Tutaj mamy y, kucheneczkę trzypalnikową, tak? Taki zlew jest. Fajny, taki zgrabny, nie jest taki duży.
No, troszeczkę za mało, za mało.
Jest za mały? Za mały jest. A może za nisko jest yy, kran?
Nie, ogólnie to jest objętość za mała jest, za mało jest.
Za małe.
No ale
Daje, dajecie radę.
no, musimy, nie?
Okej, tutaj szafeczki, lodówka. Lodówka jest tutaj, o.
Lodóweczka mała.
I ona jest na, na prąd i na gaz, tak?
No.
Mhm, mhm.
Mniejsza, no, zamrażalnik malutki.
Aha.
W kamperze była większa.
Większa, ale była węższa chyba, nie?
Oj, chyba nie.
Taka, tak samo szeroka była?
Albo węższa delikatnie, no.
Delikatnie tak. I ona jest, teraz jest na dwieście trzydzieści, e, przełączona. Jak jedziesz samochodem, to ładuje z, tak, z samochodu i może być też na gaz.
No, na dwanaście. I na gaz. Można sobie na automat ustawić, albo, albo tak, albo indywidualnie można sobie ustawić na ten, na ten.
Aha, i ona się automatycznie przełącza. Ok. Tutaj mamy e, sypialnię, takie dwa łóżka duże.
Dwa łóżka, z tym, że można sobie to wyjąć.
Aha. I zrobić takie łoże małżeńskie.
Tak, i tutaj mam y, y, materac, do środka się wkłada i wtedy jest jedno, jedno łóżko.
Aha. Mhm.
Materac jest tutaj schowany.
Aha.
On tam jest.
A, i tu jest taki duży bagażnik. A, od razu... Aha.
O, on tam jest tutaj. I jego się wkłada i
I tutaj widzę od razu jest zbiornik na wodę. Ile litrów?
czterdzieści pięć.
czterdzieści pięć. No to jest duży.
W miarę, w miarę.
Tak? W miarę.
No, no.
A powiedz mi, tutaj jest jeszcze Podgrzewanie wody, tak? Jest boiler na wodę.
Podgrzewanie wody, jest boiler na wodę. Jak kupiliśmy przyczepę, to był,
Aha, jest pod drugim łóżkiem.
był mniejszy, był piątka, a myśmy zmieniałem na piętnaście litrów, także teraz jest duży.
Mhm. A, tam jest. Okej, czyli to jest piętnastka.
piętnastka to już jest, to już naprawdę duży.
E, no to już, to już jest dużo. No to jest, to jest, to jest fajnie.
I to jest elektryczny, nie?
Jest elektryczny, okej, czyli teraz jak jesteście na kempingu podpięci, no to on cały czas y, może grzać, tak?
Także, o, tutaj się włącza.
Aha, a tutaj mamy taki włącznik.
Także wodę mamy cały czas ciepło.
No i fajnie. No dobra, to jeszcze... A, tutaj jest jeszcze y, klimatyzacja u góry.
Tak, szafki są głębokie.
Aha. O, o, faktycznie, tu miejsce jest tu.
Fajne, głębokie są szafki. O, są głębokie. A tu coś znalazłem.
A, co ty znalazłeś? O, oliwę.
Nie, panie. To jest coś dobrego, takiego na rozgrzanie.
Aha, okej. <laughs>
<laughs> A dobrze, że otworzyłem, to znalazłem.
No widzisz. Dobrze czasami zajrzeć do szafki, nie?
Kurde, aby się zepsuło.
Okej, <laughs> okay, i tutaj mamy jeszcze, widzę, taka, taka zasłonka jest, można oddzielić sobie tą, e, tą sypialnię.
Tak, tak. Tak, to jest.
A, i tak jakby wydzielić taki, taki pokoik, nie?
Tam sobie można do końca.
Aha, aha, o, no elegancko.
I także odsłaniamy się od, od młodego i nie słyszę, jak chrapie.
No tak, no tak, fajnie. <laughs> Okej, czy jeszcze do łazienki można zajrzeć?
<laughs> Oczywiście, można do łazienki zajrzeć.
Tutaj. Tutaj. Te drzwi takie są, powiem wam, e, fajne, bo one nie są grube, ale widać, że są solidne. Także mi się bardzo podobają.
O, jeszcze moje gadki piszę, muszę, a bo.
To nie będziemy tu pokazywać, tu pokażemy. O.
Łazienka nie jest duża.
Łazieneczka jest malutka w sumie, ale bardzo zgrabna.
Malutka.
Jest okno, jest umywalka, także wszystko, co trzeba jest.
Wszystko co trzeba jest, nie?
No dobra, to może teraz jeszcze wyjdziemy na zewnątrz, zobaczyć, jak ona wygląda, co?
Już idziemy pewnie oczywiście.
Jesteśmy już na zewnątrz. Tak się prezentuje e, ta przyczepa z tym przedsionkiem. E, Darek, powiedz jeszcze, jakie tu jest D M C?
D M C przyczepy całkowite jest tysiąc pięćset kilo.
tysiąc pięćset, tak? A tutaj e, załadować ile można?
Ładowność jest dwieście sześćdziesiąt.
dwieście sześćdziesiąt ładowność. Jest też bagażnik na rowery tutaj. Na dwa rowery, tule, bardzo, bardzo taki zgrabny i on się podnosi, prawda?
Tak, tak, można.
Tutaj go, o, tak można go podnieść. A tutaj pokaż proszę, co ty masz tutaj zamontowane w tym bagażu, bagażniku. Takie dwie butle.
Ja tutaj założyłem sobie od razu na wyjazd duo control, żeby można było sobie grzać podczas jazdy, wiadomo, i żeby można było sobie z otwartą butlą jechać.
Mhm. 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 No, także, także tutaj
To nie jest y, trumy, tylko jakiś to jest za, za, zamiennik.
zamiennik, ale też daje radę.
Spokojnie, wszystkie funkcje spełnia i chyba sto euro tańszy był.
Mhm. Aha, aha.
Także...
No, widzę, że tutaj masz też patenty takie, ale tu przyczepy żeś pobrudził.
O kurde.
<laughs> Tutaj widzę, że masz patenty takie, o, deseczki, które, które, które zdają egzamin na takim grząskim terenie.
<laughs> Jak każdy. <laughs> Prawie.
No i fajnie. I tutaj jeszcze jest ten pokrowiec.
na wtyczkę i na hak, no żeby tutaj było to odsłonięte, osłonięte przed deszczem. Zobaczymy jeszcze tutaj, jak z tej strony wygląda ta przyczepa. A tutaj mamy przyłącze, tak, przyłącze wody.
Tu jest, tu jest, tu jest woda.
Tak, tu jest woda i tutaj mamy też wodę?
Przełączę.
Aha, to jest prysznic zewnętrzny, znaczy przyłącze wody.
Nie, nie.
A, okej.
Przełączę wodę, że sobie na kempingu podłączasz i, i masz wodę cały czas jak w domu, nie?
No tak, tak. Cały czas. Aha, okej, okej. No i tutaj mamy wtyczkę do prądu. To jest mm, kaseta, a tutaj co to jest?
Kaseta, antena zewnętrzna.
To jest antena zewnętrzna.
Można sobie podłączyć, jakby ktoś chciał.
A, a no tak, elegancko.
Niepotrzebna, ale założyliśmy.
Ale jest. Okej. No i fajnie. Jak się z tym jeździ, powiedz mi? A to jest w ogóle Weinsberg CARAONE, tak? Tak się nazywa.
Jak się jeździ, no pierwszy, pierwszy wyjazd nasz.
Taki model. Pierwszy wyjazd.
Także
I co? Wolniej troszkę, nie? Niż kamperem.
nie no tak. <laughs> Tak, tak.
Trzeba wolniej jeździć, tak? No i więcej miejsca w zakrętach musi być.
Więcej miejsca w zakrętach dokładnie.
No. Okej, no to tyle. Słuchajcie, jeżeli mielibyście jakieś pytania odnośnie e, tej przyczepy, to śmiało zadawajcie pytania w komentarzach. E, czy ja, czy Darek. No pewnie Darek e, odpowie, e, myślę, na wszystkie pytania, które będą związane z tą przyczepą. A tutaj jeszcze pokażę wam naklejki, jakie Darek, jakie Darek ma.
Naklejeczki.
Na kamperze, tak, na kamperze są, tutaj Darek zbiera nowe, także my już jesteśmy i bardzo nam miło z tego powodu.
Zostały, teraz tutaj zbieram na nowe.
To tyle.
Wyszliśmy sobie na spacerek po kempingu. Tutaj macie sanitariaty. Tam stoją ekipy. A tu psiak się jakiś zagubił. No i tu jeszcze są, zobaczcie, domki. Bardzo fajnie to jest zorganizowane. Tu też widzę, jakieś przyczepy stoją. To chyba takie niezlotowe, czyli takie tacy poza zlotem ludzie. Tu jest nawet plac zabaw. Bardzo fajnie to zorganizowane. Boisko. Także jest co robić. Idziemy jeszcze sobie te domki zobaczymy. A tutaj w tym budynku też jeszcze jest restauracja. Jesteśmy na tyłach tej restauracji. Taki mały, ale bardzo przytulny ten kemping. Bardzo blisko jest do samego Torunia, więc nawet sobie można tutaj na piechotkę przeskoczyć, bo tutaj, zobaczcie, już jest droga. Tu jest most i tym mostem dochodzimy do Torunia tak naprawdę. Co prawda nie wiem, czy tam jest e, droga dla pieszych. Wydaje mi się, że raczej powinna być. E, jakoś nie przyuważyłam jadąc. Ale myślę, że myślę, że tak. Myślę, że jest możliwość dojścia sobie tamtędy. Tu jeszcze jest... Właśnie wypatrzyłam napis kuchnia letnia. Idziemy zobaczyć, jak to wygląda. O, tu proszę panowie.
Rozmowy prowadzą. No a kuchnia letnia.
A, zmywalnie.
A, super, fajnie. A, dużo stanowisk jest.
Zmywalnie, tutaj można wodę sobie pobrać.
Tak, można pobrać wodę.
O, tutaj.
I dużo stanowisk jest takich kuchennych.
Tak, tak.
Dużo miejsca, super. Podłączenie też do prądu, więc można sobie tam coś, coś po, przy, z prądem popracować. Ja idę jeszcze zobaczyć, oni sobie tam gadają chłopaki, a ja idę zobaczyć te domki. Też przyjemne. Dużo miejsca jest, zobaczcie. Tu chyba takie starsze, a tam nowsze i większe. Fajne, takie kolorowe. To już takie są duże dla większej ilości osób zdecydowanie. A tu takie małe, to też myślę, że wystarczy taki domek. Nie no, przyjemnie, przyjemnie. Fajnie, że nie są te domki tak jeden na drugim, można sobie tak troszeczkę odetchnąć, że tak powiem. No tak to wszystko wygląda. Także jak będziecie chcieli gdzieś się zatrzymać w okolicach Torunia, no to wbijajcie tutaj na ten kemping, bo naprawdę jest przyjemnie. A tu jeszcze tak idę dalej i widzę, słuchajcie, że są też podłącza do prądu, więc zakładam, że tu pewnie można też sobie stanąć kamperem. Tam też widzę jest woda, więc pewnie jak tam się kończy miejsce dla kamperów i dla przyczep tutaj, no i tam na tym placu, to zakładam, że pewnie tutaj też można sobie zaparkować właśnie samochodem albo przyczepą. A tutaj jest jeszcze takie, tu chłopaki. A tutaj jest jeszcze za tymi domami, domkami jest wyjście do miasta. Tam są schody i można sobie furteczką przejść i pozwiedzać Toruń. Tutaj chata imprezowa. Wczoraj była impreza pod wiatą.
Dzisiaj też będzie.
Dzisiaj też będzie, dzisiaj będzie, dzisiaj też będzie i do, do, do jutra dotrwają.
I jutro też będzie. Ale nas nie będzie.
Dotrwają, co mają nie dotrwać, nie?
Co nie mają teraz dotrwać, tak.
A tutaj będzie ognisko też. Taki jest plan. No jak jest tak chłodno, to musi być troszeczkę takiego podgrzewania, no ale już jest drewno, zobaczcie, tutaj odłożone na ognisko. Będzie czym palić. A my idziemy jeszcze zobaczyć, bo tam za płotem jest basen.
Aha.
Są trzy baseny chyba z tego, co zauważyliśmy. I można sobie tam pójść popływać. Co prawda nie teraz, ale latem też bardzo fajna opcja, jak się tutaj zatrzyma. No i tutaj jest ta część, o której wcześniej wam mówiłam, właśnie taka kamperowo-przyczepowa. Także naprawdę fajny, kameralny kemping, a tu jest restauracja od przodu, to też wam mówiłam, i recepcja w tym miejscu. Tu mamy kemping, jest wyjście nawet furteczka, a tutaj zobaczcie, dwa kroki dalej jest basenik, jeden i tam jeszcze dwa kolejne, ratownik. Nawet jest taka mini plaża, że można sobie pograć w coś tam, pobawić się. No przyjemnie, tu są chyba jakieś przebieralnie.
Budynek taki, który można, o tu przebieralnie, tam pewnie jakieś toalety, sanitariaty, no bardzo fajnie, bardzo fajnie. I jest tutaj kasa, ale ja niestety nie widzę, jaki jest cennik. To już pewnie i tak nieaktualny, bo to z dwa tysiące dwudziestego trzeciego, a zaraz mamy nowy rok, więc się ceny być może zmienią. No ale miejscówka jest naprawdę, słuchajcie, świetna. Tutaj można rowerki przyczepić. No i nawet jest parking. To nie jest jakiś gigantyczny. Tutaj to, to gdzie ten pas zieleni. Ale tak wiecie, no bardzo, bardzo przyjemnie. I to wszystko wydaje mi się jest ogrodzone pod ten właśnie teren mosirowski, bo, bo ten kemping to tam wydawało mi się, jak czytałam, że jest właśnie e, przez Mosir zorganizowany. Także bardzo przyjemne miejsce. Naprawdę fajnie. Jest blisko ulicy. Podejrzewam, że latem jest troszkę ciszej dzięki tym drzewom, jak są bardziej zielone. Ale myślę, że jak się przyjeżdża do Torunia, to człowiek zakłada, że nie będzie w dziczy i nie będzie miał mego cicho, więc to nie powinno przeszkadzać. A tu jeszcze schody na górę, żeby sobie tam dojść, kolejne. No i też taka siłownia na dworze, tak też fajna sprawa, można sobie poćwiczyć. No i tak to tutaj wygląda. A tu za rzeką, tutaj mamy Wisłę, tam za tym pagórkiem i tam już jest Starówka Toruńska.
My już jesteśmy e, po wizycie u Kasi i Darka. E, dziękujemy.
Pozdrawiamy, machamy do Was mocno.
Dziękujemy za to spotkanie, dziękujemy za kawkę.
Dzięki, super było. I pozdrawiamy też wszystkich, którzy tutaj przyjechali do Torunia na tą imprezę sylwestrową. Bawcie się dobrze, no już pewnie się bawiliście, <laughs> jak ten film wejdzie, to już pewnie się świetnie bawiliście.
Jak ten film wejdzie, tak?
Żeby wam pogoda dopisała, bo teraz zaczęło padać, a ma być ognicho, więc żeby, żeby to ognicho się udało. No i słuchajcie, na nowy rok wszystkiego cudownego na ten dwa tysiące dwudziesty czwarty, żebyście mieli mnóstwo fantastycznych podróży, żebyście byli zdrowi i szczęśliwi.
Podróży, tak. I machamy do was. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć. Jesteście jeszcze? O, jesteście. To dla wszystkich wytrwałych, do wszystkich, którzy dotrwali do tego momentu, życzymy nowego roku.
Szczęśliwego nowego roku. I co, słuchajcie, a wam na nowy rok życzymy cudownych podróży, zdrowia i podróży, bo to są dla osób, które kochają podróże, pewnie najważniejsze rzeczy.
Hmm.
Że trzymajcie się.
I życzymy zdrowia też.
Tak, dokładnie. Zatrzymaj, bo ja powiedziałam o zdrowiu. A to zdrowia i zdrowia.
Aha.